Cześć kochani, witam was bardzo serdecznie w kolejnym materiale na moim kanale z serii poradników do World of Tanks. Tym razem na tapetę wlatuje japoński tygrys szóstego poziomu czołg premium. Jest to czołg ciężki przełamania. Pojazd ten już swego czasu był kiedyś dostępny na moim kanale, jednakże postanowiłem, że wskrzeszę dla was taką serię, powiedzmy odnowię ją, gdyż wiele lat minęło od tamtych czasów, kiedy nagrywałem te kilka, powiedzmy dosłownie kilka pojazdów Pudla, Tygrysa, Excelsiora i coś tam jeszcze z tych pojazdów T trzydzieści cztery osiemdziesiąt pięć M, a jednak W O T się w miarę zmienił, ewoluował, doszło wiele bardzo mocnych pojazdów, mechaniki się pozmieniały, mapki, także uważam, że warto taką serię odświeżyć. Także i teraz wlatuje nowy materiał. Jeżeli chodzi o sam pojazd, mam tutaj kilka informacji, które dostarcza nam Wargaming. Jeżeli chodzi o notkę historyczną, to brzmi ona następująco. W tysiąc dziewięćset czterdziestym trzecim roku japoński ambasador w Niemczech uczestniczył w polowych próbach w Henschela modelu Tiger. Po tym wydarzeniu firma otrzymała rozkaz przesłania całej dokumentacji czołgu do Japonii. Jeden rozmontowany czołg przesłano trzynastego października tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego roku do Bordeaux w celu przetransportowania do Japonii na pokładzie okrętu podwodnego. Pomimo tego wschodni sojusznik Wehrmachtu nie był w stanie uruchomić własnej produkcji Tygrysów. Japonia nie dostarczyła ani jednego czołgu, a cała operacja kosztowała kraj sześćset czterdzieści pięć tysięcy marek niemieckich wobec początkowych szacunków w wysokości trzystu tysięcy marek. Jeżeli chodzi o parametry tego pojazdu, mamy tutaj działko osiemdziesiąt osiem centymetrów, które zdaje średnio dwieście dwadzieścia uszkodzeń, ma tutaj sto czterdzieści pięć penetracji na zwykłym pocisku, sto dziewięćdziesiąt cztery na złotym oraz czterdzieści cztery na odłamkowo burzącym, który jednocześnie zdaje wtedy dwieście siedemdziesiąt uszkodzeń. Tutaj widzicie mój rozkład pocisków, w większości na pojazdach obojętnie jakich staram się jednak używać pocisków zwykłych, a nie tryhardować, żeby nie walić tylko ze złota. Także i w tym przypadku sprawa wygląda następująco. Jeżeli chodzi o ładowanie tego działka, mamy tutaj pięć siedemdziesiąt osiem sekundy na obecnej konfiguracji oraz na obecnej załodze. Tutaj załoga jest z typa pięć Heavy, więc nie jest typowo robiona pod tego tygrysa, aczkolwiek uważam to za dobry zestaw. Jednakże warto zaznaczyć, że typ pięć Heavy posiada dwóch ładowniczych, natomiast tygrys japoński premium szóstego poziomu ma tylko jednego ładowniczego, na którym posiadam umiejętność bezpiecznego magazynowania oraz desperata. Aczkolwiek ten szósteczka tak szybko ładuje pięć siedemdziesiąt osiem, że uznałem, że nie ma tutaj sensu montować intuicji, gdyż jest to tak malutka ilość czasu, że spokojnie jestem w stanie, grając w miarę sensownie oraz przewidując swoje kroki, na szybko przeładować pocisk. A tej wolę jednak podgrać sobie pod desperata oraz pod bezpieczne magazynowanie, żeby nikt mi nie wysadził magazynu amunicji. Jeżeli chodzi tutaj ogólnie o czas celowania, tutaj mamy dwie sekundy jedenaście setnych, rozrzut tutaj jest zero trzydzieści pięć, szybkostrzelność na minutę dwa tysiące dwieście osiemdziesiąt cztery uszkodzeń na minutę, a depresja tej wynosi osiem stopni opuszczenia w dół, piętnaście do góry.
Jeżeli chodzi o moduły na tym pojeździe, posiadam tutaj ulepszone wzmocnienie, wentylację oraz mechanizm dosyłający. Uważam to za dobry zestaw, ten czołg i tak w miarę szybko jeździ, a H P ki, uwierzcie mi, w związku z tym, jaki to jest fajny pancerz, naprawdę, naprawdę się przydają. Jeżeli chodzi o modyfikacje polowe, które mógłbym tutaj ewentualnie polecić, ulepszenia polowe, to niestety ja ich nie mam rozdanych, w związku z tym, że zapomniałem całkowicie o tym pojeździe i tutaj całe doświadczenie szło na szkolenie załogi, ale gdybym miał tutaj wybierać, wybrałbym pierwsze ulepszenie do utrzymania prędkości przy jeździe w każdym terenie, gdyż na czołgach ciężkich mobilności nigdy za wiele. W drugim, tutaj w zasadzie w czwartym ulepszeniu zastanowiłbym się ewentualnie nad zmianą rozmiaru okręgu celowania, gdyż ten czołg i tak jest w miarę celny. Pomimo to, że to jest zero trzydzieści pięć, to uwierzcie, że on i tak nawet całkiem fajnie strzela i trafia w ten cel, a czas celowania tej zbytnio się nie wydłuży, jakby nie patrzeć. Natomiast ostatnią cel umiejętność wybrałbym pod zasięg widzenia, ewentualnie bym rozważył, żeby jej po prostu nie dawać, gdyż jednak od tego szóstego poziomu no, artylerie potrafią się często skupiać na czołgach ciężkich, tym bardziej jeżeli po prostu widzą, że przeciwnik ogarniają, to potrafią być naprawdę upierdliwe, ale w zasadzie zasięg widzenia i tak by tutaj się ogólnie przydał, gdyby się dostali na przykład w starciu jeden na jeden. Pamiętajcie, że to nie jest czołg pod zarabianie, jest to czołg jak już pod szkolenie załogi, aczkolwiek i tak najlepsze od tego wszystkiego są i tak pojazdy ósmego poziomu, ewentualnie jakieś tam dziewiątki. Ja uważam ten czołg za niezły fun tank. Jeżeli chodzi natomiast o pancerz na tym pojeździe, wygląda on następująco. Na przodzie mamy tutaj po sto milimetrów, beleczka tutaj środkowa również ma sto osiemnaście, sto dwadzieścia prawie milimetrów. Wieża jest dość mocno opancerzona, tutaj pancerz efektywny to jest nawet sto dwanaście, widzicie, teoretycznie to jest na przykład sto dziewięćdziesiąt przy tych warstwowych częściach, przy tym jarzmie dwieście dwadzieścia, dwieście siedemdziesiąt, i różnie to wygląda, aczkolwiek jak tutaj przełączymy się już na pancerz live, to dość łatwo jest tutaj te policzki, jak jednocześnie i włas dowódcy poprzebijać, aczkolwiek ja uważam, że ten pojazd ma naprawdę solidne boczki. Jak tutaj przełączymy się na zakładkę live, na Tanks G G, gdzie korzystam z obecnego modelu tego pojazdu, popatrzcie, tutaj jeżeli po prostu się odpowiednio skontujemy tym pojazdem, mamy potrzebną penetrację przeszło trzysta osiemdziesiąt, to który czołg do ósmego poziomu posiada taką penetrację, czy na zwykłych, czy nawet na, na złocie. Nie wiem, czy którykolwiek może poza jakimiś O P pojazdami, niszczycielami będzie ten warunek w stanie spełnić. Oczywiście należy uważać na te wszystkie beleczki, gdyż one potrafią łykać jak pelikan praktycznie ogólnie wszystko. Jeżeli sobie skręcimy odpowiednio przy kątowaniu również wieżyczkę, to ten nasz pojazd będzie w stanie być dość twardą taką fortecą, powiedzmy, i na tych najbliższych dwóch bitewkach również wam postaram się to udowodnić. Bitewki są nagrywane jeszcze z poprzednich patchy, także już jest to troszeczkę siedzący na moim dysku zapis, więc nie będzie tam jakichś nowych odniesień, ale polecam wam się nimi zainteresować.
Mamy tutaj mapkę Redshire, losowanie na ósemeczki. Ta bitewka jest dość ciekawa pod pewnymi względami, ponieważ Tigerem tym gram bardzo, bardzo rzadko. Jeżeli chodzi o działko, mamy tutaj dwieście dwadzieścia uszkodzeń oraz sto czterdzieści pięć penetracji. Penetracja nie jest duża jak na, jak na szósty tier, niektóre pojazdy mam to znacznie więcej. Więcej też będę czasami się posługiwał złotą amunicją. Nie jadę klasycznie na przepychacz ze względu na poziom pojazdu, jaki posiadam. Zwykle jadę na lewą stronę, tam gdzie pojechali wszyscy właśnie. Ale tutaj bardziej pomyślałem, że pogram jako pojazd wsparcia. Jak tutaj widzicie, pokazuje się ogólnie Helka. Tutaj pomyślałem sobie, się wychylę, może coś tam ustrzelę, przyceluję, ale tutaj niestety no jest to pojazd ciężki, więc też ta mobilność nie jest jakaś fenomenalna pod tym względem. Hellcat sobie zjechał, ale patrzę, jest tam fałeczka trzydzieści zero dwa D, więc tutaj się obracam tym pojazdem, kombinuję jak tutaj się wychylić, czy coś postrzelać może. No i patrzcie, fałeczka, strzeliłem, ale czy trafiłem? Nie wiadomo. Tutaj pojazd jest niewidoczny. Patrzę sobie, że tam ogólnie wyjeżdża T trzydzieści cztery osiemdziesiąt pięć. Strzelam kolejny raz. Niestety jest powtórka z poprzedniej wersji, więc tutaj mogą być też ogólnie problemy w nagraniu tego materiału. Mam nadzieję, że jednak się bez tych problemów tutaj obejdzie. A tutaj widzicie, kampimy sobie, na razie mamy dwieście dwadzieścia uszkodzeń zablokowanych. Ja tutaj proszę nasze czołgi średnie, że tam może coś pospotowały, jakoś delikatnie, żeby podjechały, bo tak troszeczkę lipa. Ale widzicie, tutaj K W osiemdziesiąt pięć wyjeżdża na niepełnym celowniku. Ja strzelam, zadaję uszkodzenia. K W osiemdziesiąt pięć jest ściągnięte, jest trzy do dwóch, mamy przewagę trzysta czterdzieści H P. Ja nie jadę, nie atakuję, gdyż wiem, że tam są dosyć też ogólnie, no, dosyć dobre pojazdy, jakby nie patrzeć. S T jeden na pewno będzie w stanie łatwo punktować i zabierać mi H P ki, jeżeli mnie po prostu trafi. Więc też nie szarżuję jakoś, nie wychylam się jakoś super mocno. To jest sobie po prostu kampię na tym, e, na tym wzgórzu. Widzicie, tutaj S T jeden jest, wychyla się, zrywa ode mnie pestkę. Ja tutaj za moment będę już obszodowany i tutaj trafię sobie fałeczkę. Trafiam, tutaj jeszcze mi kolega zajeżdża em, przed lufę, ale na szczęście trafiam w przeciwnika. Mamy dziewięćset trzynaście uszkodzeń na naszym liczniku.
Ja mogę ten pojazd na pewno bardzo polecić ze względu właśnie na jego ogromną zaletę w postaci tego pancerza, gdyż jest to pancerz z Tigera jedyneczki, on tak naprawdę potrafi sporo swego czasu podbijać i są takie sytuacje, że dość dużo miałem zablokowane tym pojazdem. Działko jest bardzo szybko strzelne, ma fajne uszkodzenia, no niestety ta penetracja troszeczkę momentami nie domaga, no i wymaga na tych ósemkach czy nawet siódemkach korzystania z złotej amunicji, z A C P R-ów. Na pewno na większość ogólnie szóstek czy niższe poziomy, no to A P K-ami spokojnie tutaj postrzelamy. Jak widzicie, to ja na razie cały czas strzelam A P K-ami, mam na razie prawie że tysiąc uszkodzeń. Atakuję, bo tutaj patrzę, że nic się nie dzieje. Pomyślałem, a przeatakuję, może coś ogólnie wyspotuję, może coś ogólnie wyświecę, bo tak nasi jakoś niechętnie grają, jest pięć do trzech teoretycznie. Jakoś na tych z naszych nie mogę te czołgi średnie liczyć. Wyspotowałem Esta jedyneczkę, popatrzcie, on się odbija ode mnie. Pałeczka do mnie strzela, też się odbija. siedemset uszkodzeń prawie zablokowanych. Ja strzelam jakimś cudem ogólnie to Esta jeden i go przebijam, ale na złotej amunicji wbijam się gdzieś tam w ten bok wieżyczki. Tu A T osiem prawdopodobnie stokowa, bo to bije mnie po sześćdziesiąt pięć uszkodzeń. Nie trafiłem niestety w garnek. A tej walę z golda, bo nawet nie chcę bawić się w jakieś potencjalne ewentualnie ryzyko, że nie trafię. Tutaj zależy mi na jakimś fajnym wyniku. Zrywam od tego A T osiem, ale jakoś się nie przejmuję tym szczególnie, są małe uszkodzenia. Fałeczka mnie to ogólnie przebija, fałeczka do nas wali ze zwykłych pocisków, jak widzicie. A T osiem bije po siedemdziesiąt pięć uszkodzeń, czyli standardowy jakiś pompon taki stokowy jeszcze z A T dwa. Fałeczka zniszczona, tysiąc uszkodzeń zablokowanych, przeszło tysiąc sto siedemdziesiąt pięć uszkodzeń zadanych. Tutaj się tak wycofuję, wiem, że będę miał prawdopodobne bicie na fałeczkę trzydzieści zero dwa M. Fałeczka jest dobita, mamy już ogólnie trzeciego fraga, tysiąc trzysta siedemdziesiąt dwa uszkodzenia. No i tutaj ogólnie ten wrogi S U sto jeden tak troszeczkę chyba się też napalał, z tego co pamiętam. Na wyjechanie na mnie, ja tutaj popatrzę też ogólnie, czy na tą A T osiem nie mam bicia, no niestety A T osiem jakoś się nie wychyla szczególnie. Więc tutaj postanowiłem, że podjadę, a może sobie go akurat dobiję. Celuję, A T osiem wyjeżdża, ja walę w garnuszek, przebijam. Super Hellcat nie trafia we mnie. Ja tam próbuję się wychylić, ale już niestety kolega sobie zjechał. Jadę sobie dalej i tak oczywiście obserwując, czy ten Super Hellcat tutaj się za chwilę nie wychyli. S U sto jeden niestety ogólnie już jest za budynkiem. Ja tutaj się wychylam, strzelam w Hellcata. Hellcat obrywa, ma osiemnaście procent hapsa. Ja oczywiście tutaj patrzę, że jest ta suczka. Suczka jest tutaj atakowana przez naszego M cztery A trzy, więc tutaj postanowiłem sobie ją przyraszuję od boczku. Tutaj może coś jeszcze postrzelam przy okazji.
Cztery fragi tak mam na liczniku, więc całkiem, całkiem spoko akurat. Widzę, że tutaj suczka sobie stoi bokiem, niestety stoi za, za tą wieżyczką. Ale wyjeżdżam od boku, trafiam, to nawet zapomniałem, że już mam tą złotą amunicję, już została nawet. I zawsze ogólnie kontroluję, która amunicja jest akurat wystrzeliwana. Łatwo jest się niestety zapomnieć, a potem rachunki są dosyć duże. Jak widzicie, daję tutaj cztery fragi, a mamy już dwa tysiące sto czterdzieści cztery uszkodzenia, tysiąc sto sześćdziesiąt cztery po spocie oraz potencjalnym detrakowaniu, czyli takie uszkodzenia wsparcia, które też, jak pamiętam dobrze, są liczone jako połowa potencjalnych naszych uszkodzeń, czyli takie na przykład tysiąc uszkodzeń po spocie czy po detraku to jest jakby liczone jako pięćset, tak mniej więcej, tak z tego co pamiętam, tak dalej powinno być. Bitewka się tutaj powoli kończy, jest czternaście do piętnastu. Ja tutaj robiłem ogólnie już jakieś pozycje pod screena akurat. Widzicie, nawet jedna biegłość na tym pojeździe już jest nabita, jak jeszcze kiedyś grałem na początku. Jest bitwa zwycięska, a my tutaj przechodzimy sobie do ekranów końcowych. A ekrany końcowe wyglądają następująco. Za bitewkę padła mi tylko i wyłącznie odznaka pierwszej klasy. Tutaj jest kilka baretek, w tym wojownik, brutal i tym podobne oraz stalowa ściana. W sumie, jeżeli chodzi o drużynę, zadałem dwa tysiące pięćset czterdzieści pięć uszkodzeń. Jest to topowy exp tysiąc trzysta sześćdziesiąt dwa, a jeżeli chodzi o jakieś potencjalne zarobki, całkowite doświadczenie, to z kontem premium, a z tej rezerwami jakimiś, dodatkowo jakąś tej misją ukończoną, wpadło mi na czysto sześćdziesiąt dwa tysiące dwieście, sześćdziesiąt trzy tysiące dwieście trzydzieści dziewięć kredytów. Jeżeli chodzi o całego expa, razem z bonusami, z jakimiś misjami i tym podobne, wyszło czternaście tysięcy dziewięćset czternaście punktów doświadczenia. Bitewka nie jest może jakaś fenomenalna, jeżeli chodzi o uszkodzenia, ale ja mam po prostu pokazać tego Tygrysa, jest to dosyć ogólnie fajny pojazd, ten H T N O sześć. Przyjemnie się tym gra, jeżeli chodzi o szósteczkę, bardzo jest fajny. Walczymy na mapce Studzianki, na topce. Poprzednie starcie odbywało się na ósemkach, tutaj akurat mamy topkę, więc tutaj będzie zupełnie też ogólnie inne podejście, bardziej takie agresywne można by rzec. E, moje, to jest jakiś ogólnie błąd z żarówką, nie mam pojęcia dlaczego akurat ten błąd z żarówką jest i niestety ogólnie on nie znika. Sekundka. O. Okej. Błąd z żarówką został wyeliminowany, to musiałem delikatnie cofnąć powtórkę. Jakiś błąd prawdopodobnie w wyniku możliwe, że starszej wersji, gdyż jak ja to nagrywam, już weszła wersja akurat na serwery jeden dwadzieścia osiem. Jak tutaj widzicie, jadę od razu do tej, do tej kotłowni, do tych obszarów tych ogólnie miejskich, zabudowań. Zwykle jeżdżę na prawą stronę, ale jako że tutaj jestem na topce, to pomyślałem, ok, pojadę tak jak typowy heavik powinien na topce i będę tutaj bawił się ogólnie w strzelanie i przepychankę z przeciwnikami, ewentualnie przy wsparciu moich sojuszników. Pojazd jest naprawdę bardzo fajny, bardzo przyjemny do gry. Ja go dość ogólnie mocno cenię pod tym względem. Jest to jedna z moich ulubionych szósteczek. Poza typem sześćdziesiąt cztery swego czasu, na którym miałem ogromną ilość bitew, gdyż po prostu tak mi wielką radość sprawiał. Oraz jeszcze z takich pojazdów, które bardzo lubiłem, miałem swego czasu Su sto Y, jak i zarazem Stridswagena tego premium szwedzkiego oraz M cztery z magazynkiem od pewnego czasu. Akurat Heavy Tank Number six, czy tam sześć, w zależności od tego, jak to się czyta, jak to to mówi, czy po niemiecku, czy, czy po polsku mówimy. Uważam za bardzo przyjemny pojazd. Pojazd przełamania, który na topce naprawdę robi robotę. Ta jego opancerzenie z Tygrysa jest naprawdę nieziemskie. Tutaj też ogólnie mam, chyba rzucę gdzieś fotkę z tego pancerza, żeby mi się po prostu uda z jakiegoś modelu. Tu widzicie, bije we Churchill e, trójka. On bije na zwykłych pociskach i nie przebija się praktycznie. Tutaj teraz trafiam w K W jeden S, pierwszy to ogólnie strzałem, na razie tutaj prawie czterysta uszkodzeń zablokowanych. K W dwa trochę się wychylam, nawet nie skupiłem, tylko po prostu puszczam od razu te snapy. Trochę ryzykując, że to w ogóle nie wejdzie, ale tutaj widzicie, mam kolejną pestkę zablokowaną. Znowu zablokowany pocisk od K W jeden S. Ja niestety go teraz nie przebijam. Jest jeden do dwóch, ale mamy przewagę tysiąc, prawie trzysta uszkodzeń. Przepraszam, tysiąc trzysta punktów wytrzymałości, więc jest spoko. To się jakoś nie przejmuję tym za bardzo. To czekam, aż ten przeciwnik K W jeden S do-, wyjedzie, żeby go tutaj dokończyć. Ja kończę lówkę, pierwszy przeciwnik zniszczony przeze mnie. siedemset dwadzieścia sześć uszkodzeń zadanych, siedemset pięć zablokowanych. Tutaj postanowiłem, że może tutaj delikatnie kogoś za chwilę przeatakuję, tak patrzę, czy ten K W dwa jest. To nie będę może szarżował, to jeszcze za chwilę mu tutaj polosuję, jakimś cudem mnie przebije. Churchill trójka mnie w końcu przebija, ale z golda akurat. I to też nie jest tak, że każdym pociskiem, jak widzicie. On tam stoi, więc ja się tutaj wychylam. Cudem trafiam, snapuję praktycznie, jestem zdziwiony, bo zwykle R N G jakoś nie jest po mojej stronie. dziewięćset siedemdziesiąt uszkodzeń zadanych. Czekam, aż ten kolega tutaj się wychyli, żeby rozumieć tą przewagę i rozdać pestkę i podjechać i się schować. Patrzcie tutaj. A jednak to jeszcze nie jest ten moment, przepraszam. Tam będą takie momenty, że ten czołg będzie minimalnie wystawał i tak będę jakimś cudem trafiał i przebijał. O, nawet tutaj, właśnie. To jest ta sytuacja. Minimalnie tam pojazd Churchill trzy wystawał, a ja i tak tym pociskiem się wstrzeliłem. Naprawdę fartowne R N G w tej bitwie. Dwa pojazdy zniszczone. Przewaga u nas w drużynie to jest sześćset dziewiętnaście punktów wytrzymałości. Ja mam siedemset osiemdziesiąt uszkodzeń zablokowanych, tysiąc przyszło na liczniku. No i tak patrzę, ten K W dwa tam stoi, no kurka, przydałoby się, że jakoś chłop tam wyjechał, jak ja tam wjadę, dostanę ten ogień potem z dwóch stron, krzyżowy. No to będzie taka troszeczkę lipa, to sobie tak na razie mam full H P, potem wyjadę i praktycznie ogólnie zdejmą. Jeszcze K W dwa polusuję albo z H K, albo z A P K i nie będę o czym gadać. Na razie sobie kampimy. Widzę, że nasza prawa flanka całkowicie niestety padła. Zostaje tam artyleria u nas i jeden niszczyciel. Tutaj D P prosi mnie, tutaj D S tutaj prosi o pomoc Polski.
Ja tutaj postanowiłem jeszcze pokampić. Nasza M sześć wyjeżdża. No niestety jest na takim ogryzku, praktycznie można by rzec. Tutaj za chwilę będą się przeciwnicy tutaj ulewali na tą M sześć. Ja tutaj staram się to wykorzystać w takim razie. Artyleria nie przebiła wroga M sześć. To jest Hamel, on bije chyba z hitów, z tego co pamiętam. Tutaj patrzcie, trafiam sobie w M dziesięć. Bardzo szybki, jeżeli chodzi o szybkostrzelność, bardzo dobry niszczyciel. Też premium francuski. tysiąc trzysta uszkodzeń zadanych. Ja mam praktycznie z, no, prawie mam H P z, e, trzy czwarte. Mam, no, mam naprawdę dużo punktów wytrzymałości. K W dwa wyjeżdża, dostaje ode mnie pesteczkę. Półtora tysiąca zadanego. Dostaję strzał od boku, widzę T trzydzieści cztery osiemdziesiąt pięć. No i myślę, obrócę się za chwilę, ale już nie ma potrzeby, tutaj nasza T czternaście kończy przeciwnika. Ja pomyślałem, dobra, pora za chwilę ogólnie tutaj gdzieś wyjeżdżę, to nie mogę tak kampić, bo tutaj nic nie postrzelam, a wynik nie jest jakiś e, za ciekawy. Jest dziewięć do sześciu, mamy tutaj bardzo fajną przewagę, więc postanowiłem sobie wyjechać. Jest taka dwójka, ona patrzyła się właśnie na naszych sojuszników, niestety nie zdążyłem strzelić. Postanowiłem, że oddam pewniejszy strzał. Proszę bardzo, jest K W dwa, ja strzelam, patrzcie teraz. No gdzie jest ten momencik? O właśnie, K W dwa mnie nie przebija, a strzeliła niestety ze zwykłego pocisku. No ten pancerz naprawdę robi robotę na tym H T ku. Ja tutaj sobie pompuję Pawlaka, znowu zapomniałem o tym złotej amunicji, ale to już się widzę, że przełączyłem akurat. Chcę tutaj przeatakować, ale najpierw tutaj dobić tego e, pancera cztery F dwa. Strzelam. Zniszczony z podpałką, weszło za piętnaście uszkodzeń podpałka. Ja tutaj się wychylam na tego Pawlaka. Dostaję nagle serię pocisków praktycznie. Widzę um, Toster gdzieś tam stoi, pancer S V L cztery C. Też swego czasu bardzo go lubię, jak on wchodzi. I patrzę, jak on dostaje bułę za czterysta trzy z hita od Hummela. No i jestem teraz na ogryzku. Nagle z full H P praktycznie prawie, że zrobiła się garstka. Więc tak myślę, okej, nie atakuję, nie raszę już, nie wychylam się, bo to bez sensu, szkoda, jest fajny wynik, szkoda to ogólnie zmarnować. Mam tysiąc prawie dziewięćset uszkodzeń zablokowanych. Tak o, po prostu. dwa tysiące osiemset prawie jest zadanych. Czekam na naszych, aż tylko kogoś może wyspotują z tych przeciwników jeszcze. Nasi atakują, akurat jest dwanaście do dziewięciu. Przewagę mamy cały czas bardzo fajną. cztery fragi na moim liczniku. Skupiam tutaj na to Hummela, ale wolałem jednak, żeby ta postka poleciała i żeby była taka pewniejsza niż walić na pół celownika rozwalonego. Dobijam, mam dwa tysiące dziewięćset czterdzieści dziewięć oficjalnych uszkodzeń. Cały czas cztery fragi.
Myślę, że gdzieś tam podjadę, może coś jeszcze postrzelam akurat, może wjadę w te kółeczko. Ale pomyślałem, że może jednak nie, po prostu przeatakujemy tych przeciwników, wykorzystamy po prostu może jakoś ten, ten potencjał tej bitewki, że tutaj jeszcze więcej e, zdobyć tego doświadczenia i tych nagród. Zawsze jak macie taką przewagę, to po prostu nie warto skapować. Jeżeli macie czas, to jest A siedem minut, to po prostu zjedźcie z, tego, z tej, z tej bazy. Tutaj zapraszam kolegę do Plutonu, tutaj myślę, że może jeszcze tutaj wpadnie dodatkowo jeszcze medal na braterstwo broni. Tutaj piszę, że tutaj przestali kapować, tutaj strzelam do kolegi, że może się jakoś obudził, może jakoś przysnął. No niestety ogólnie reakcja jest taka, że mamy cztery sekundy do skapowania, trzy, dwa, jeden. Baza jest przejęta, zostało dwóch przeciwników, nie wiadomo gdzie praktycznie. Mogło być jeszcze więcej uszkodzeń potencjalnych. A tak oto kończymy tą bitewkę, to jest zwycięstwo. I tutaj przechodzimy sobie do ekranów końcowych. A ekrany końcowe wyglądają następująco. Za bitewkę znowu wpadła odznaka mistrzowska pierwszej klasy. Kolejny raz stalowa ściana. Są tutaj te różne baretki, brutal, podpalenie, wojownik i tym podobne. Jeżeli chodzi o wynik na te drużyny, zrobiłem tutaj dwa tysiące dziewięćset czterdzieści dziewięć uszkodzeń, tak to było w bitwie, tysiąc dwieście czterdzieści pięć expa. Jeżeli chodzi o całkowicie na czysto wynik, to za tą bitewkę wpadło łącznie sto trzydzieści jeden tysięcy sześćset osiemdziesiąt jeden kredytów, ale ze względu na to, że strzelałem sporą ilość, wystrzelałem złotych pocisków, to na czysto jestem osiemdziesiąt jeden tysięcy siedemset dwadzieścia osiem kredytów. Łączna ilość doświadczenia zdobytego w tej bitwie to jest trzynaście tysięcy sześćset trzydzieści sześć. Jeżeli wam się bitewka spodobała, no to zachęcam do polubienia materiału, subskrybowania kanału, żeby być na bieżąco. Zapraszam was na moje social media, zapraszam na mojego Twitcha, na TikToka, na którego też rzucam jakieś shorty, tak samo jak to na to YouTube'a. I to by było tyle. Dziękuję wam bardzo, do usłyszenia, trzymajcie się, cześć!